W środku nocy Anna obudziła się nagle, słysząc cichy, stłumiony szept dochodzący z ciemności. Było to dziwne, bo mieszkała sama. Wstała, próbując rozpoznać źródło dźwięku, ale w całym domu panowała martwa cisza. Zatrzymała się w korytarzu, gdy nagle znowu usłyszała szept, tym razem wyraźniejszy. Jestem za tobą. Odwróciła się powoli, ale nikogo nie było. Serce jej waliło. Zdecydowała się sprawdzić drzwi balkonowe, ale były zamknięte. Przeszła do łazienki, gdzie w lustrze zobaczyła swoje odbicie. W tle, tuż za nią, znikającą w ciemności sylwetkę. Cisza w domu była teraz przerażająca. Po chwili spojrzała w górę. W odbiciu lustra, na suficie dostrzegła coś, czego nie mogła zrozumieć. Na jej twarzy, tuż obok jej własnych oczu, pojawił się cień nieznajomej twarzy.